Cześć widzowie, z tej strony Jacek, witam Was w kolejnym odcineczku na moim kanale. I widzowie, jest to drugi odcinek z Daily. Jest on wrzucany prawdopodobnie w poniedziałek, no chyba że coś mi nie wyszło i się pomyliłem z kolejnością, <laughs> może tak być. Dlatego zapraszam Was do oglądania. Jest to, widzowie, odcineczek o tym, że ulepszam moje nowe studio. Jak wiecie, nie mam tutaj zbyt dużo rzeczy i wszystko jest puste, dlatego byłem w pewnym sklepie, który nazywa się Auchan, nie jest to reklama, i kupiłem tam kilka fajnych rzeczy. Także teraz pokażę Wam pierwszą z nich. Pierwszą rzeczą i powiem, no to chyba była najtańsza rzecz, są nożyczki. Tutaj nie będę pokazywał firmy, które już otworzyłem. Pięknie, ładnie. Bardzo mi się podobają. Chodzi no zwykłe nożyczki, no. Pff, nożyczki mi się podobają. Także, yy, no. Czekajcie tutaj tak chwilę, zaraz wracam, bo muszę w sumie zamazać, zapomniałem firmy, także chwilunia. No i dalej widzowie, pokażę Wam, dobra, no pokażę Wam rzecz, na, dzięki której po prostu będę mógł wszystko kłaść na siebie. Czyli tutaj odkładam minifiga, jest to taka, ona mi się w ogóle mieści w tym, no nie mieści się cała. Taka oto tutaj, yy, kurde, jak to się nazywa? Yy, mata, taka do robienia mm, tego. Zapomniałem. A, no tak, do robienia y, kalkomanii. Także to jest bardzo ważna rzecz. Kładę, od razu będę tutaj wszystkie rzeczy kładł. Tylko czekajcie, bo dobra, to teraz Wam pokażę najdroższą rzecz, jaką zakupiłem. Kosztowała ona dwadzieścia złotych, dlatego za, za to, no, no, najdroższa rzecz, jaką zakupiłem. Jest to tryn, tyn, tyn. Jak to się nazywa? Poczekajcie, że frezarka, o. Jest to frezarka, bardzo fajna. Choć nie wiem, nie testowałem jej jeszcze. Tutaj otwieramy. W środku mamy coś takiego. Zaraz ją podłączę. Tak ona się prezentuje. Nie oczekuję nic od niej, tylko że będzie ład-, w miarę ładnie frezować. Wszystko to ładnie. Są końcówki, tylko nie wiem, czy tą końcówkę muszę trochę do przodu wyciągnąć i zmodyfikować, żeby nóżki dało się. Wiecie, o co chodzi. No dobra, kiedyś Wam wytłumaczę. No, no i widzowie, polecam Wam też wbić na kanał Republic Custom Army, bo o każdym z tych rzeczy on powiedział w swoim odcinku. Jak nie zapomnę, to odcinek oznacza. Chodzi o oznaczę, dam linka po prostu na dole. No, także tutaj mamy takie fajne rzeczy. Są do robienia figurek. Odkładamy to z powrotem na bok.
I teraz chwilę, bo muszę znowu zamazać firmy. No, widzę. I kolejną rzeczą jest taka oto gąbeczka. Jest to do ścian zdejmowania wody z kalkomanii, a dokładnie opowiem Wam to Republic Custom Army w swoim filmie. By the way, to jest takie fajne w dotyku. No także tutaj to odkładamy. Kolejne pudełeczko. Jest to takie coś. Razem za te zakupy dałem czterdzieści jeden złotych. Dlatego fajnie. Taka gąbeczka fajna. I ostatnią rzeczą jest skalpel. Od razu go przetnę. Macie odgłosy przecinania. Sam się czy coś rozwalę. Znając mnie to tak. To ja otwieram. No, a widzowie, daily będę chodzić, na razie wrzucam filmy na cały tydzień prawdopodobnie do przodu. I zapowiadam na tym filmie, na, co będzie na kolejnym filmie, tam, no dobra, w tym tygodniu na pewno pojawi się odcinek z ulepszaniem mojej armii Imperium. Mamy tutaj taki skalpel. O, pięknie, cyk, myk, pyk. Dużo fajnych tych. Na razie nie będę tego używał, bo się potnę, znając mnie. Także tutaj mamy wszystkie rzeczy, jakie zakupiłem. No, to wszystko. Za to dałem pięć dyszek, no czterdzieści złotych. Dwie dychy, dycha, trzy dyszki, skalpel chyba kosztował sześć, gąbka dwa, a to nożyczki nie wiem ile, trzy złote? To jak ja? trzydzieści. No, jakoś tak to wyszło, no. czterdzieści jeden złotych wyszło. Także dzięki za oglądanie. Kolejne odcinki już będą o Lego, a nie o jakichś pierdółkach pewnie. Będzie mało wyświetleń pod filmami. Ale jak ktoś chce bardziej więcej Lego, no to yy, dawajcie lajki, nie widzowie? Choć dobra, nie będę żebrał tutaj o lajkach, ale możecie zostawić lajka i, sub-, lajka i subskrypcję. I podpowiem Wam, to jest oczywiście moja nowa figurka, ale ją już będę używał jako aktualna, ale podpowiem Wam, że w Armii Imperium będzie coś takiego. Zobaczymy, czy ktoś się skapnie, poczekajcie, po nóżkach Wam pokażę tą figurkę. To nie jest droga figurka. Pewnie teraz niektórzy z Was już wiedzą. Pokazałem. No, <laughs> teraz wiecie, powiem tak, że no dwie takie figurki. Także spodziewajcie się dużo filmów z paczkami, bo powiem, niedługo zamawiam kalkomanię. Niedługo, mam nadzieję, że się uda mi się, ale nie wiem. I dostaliśmy bon do sklepu Empik na zakończenie roku szkolnego. Także na pewno jakiś nowy zestawik wleci już na dwie miarki. Także dzięki za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych odcinkach. O, już ruszyłem kamerką, bo nie mam mojego stojaka na kamerę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Żegnam, do zobaczenia. Cześć!